Dobry wieczór. Witamy na konferencji prasowej po meczu ostatniej kolejki Orlen Basket Ligi sezonu 2024-2025. Dziś Trefl Sopot pokonał Energę Icon Sea Czarnych Słupsk 89-65. Z nami są goście trener Robert Stelmachers i zawodnik dobrze znany w Sopocie Jakub Musiał. Zacznijmy od zawodnika. Kuba, prosimy o opinię po meczu.
Dzień dobry, gratulacje dla Trefla. Zagrali bardzo dobry mecz. My zaczęliśmy bardzo dobrze, agresywnie, walecznie. Niestety gdzieś w pewnym momencie stanęła nasza gra. Trefl grał bardzo agresywnie, przez to też słabo siedzieliśmy piłką. Musimy nad tym popracować.
Mimo wszystko musimy wyciągnąć też jakieś pozytywne wnioski. Walczyliśmy do końca i mimo że Trefl uciekł w pewnym momencie gdzieś tam w trzeciej kwarcie, chyba dogoniliśmy ich na 5 punktów. Nie zwieszamy głów. Był to ciężki mecz dla nas, ale teraz czeka nas seria playoffowa i jesteśmy pozytywnie nastawieni i będziemy walczyć, żeby wygrać tę serię.
Coach, please, we would like to hear your opinion after the game.
Can he go and rest?
Czy będziemy mieli pytania do zawodnika? Kuba, jesteś wolny. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Do zobaczenia.
Thank you. So of course, congratulations for Trefl. Today they were better than us, and of course I would wish to win every game, but this is sport, and this was day then Trefl beat us, and give us some lesson to and what to think. But I'm very happy for the team that we are in playoffs. So this is for us, I think, is good thing. So we did good job before. We cannot win every game, so everybody understand that. And I want to thank you, Trefl spectators and our who came here to cheer us. Thank you.
Dziękuję. Po pierwsze, no, gratulacje dla drużyny Trefla. Dzisiaj nas pokonali, byli lepsi. A ja oczywiście życzyłbym sobie, żebyśmy wygrali każdy mecz, ale czasami się nie da po prostu. Trefl dzisiaj był lepszy, pokazał nam, dał nam ważną lekcję. Natomiast ja jestem bardzo szczęśliwy. Wydaje mi się, że zrobiliśmy bardzo dobrą robotę. Wygrywaliśmy dużo meczów wcześniej, to dało nam play-offy. A jestem zadowolony z tego. No cóż, chcę też podziękować kibicom, bo dzisiaj zrobili i Trefla, i Czarnych zrobili fajny spektakl i przyjechali nasi kibice nas dopingować. Także tyle. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Proszę.
Dzień dobry, trenerze. Gratuluję zakwalifikowania się do play-offów.
Dziękuję.
Chciałbym zapytać, czy to szóste miejsce cieszy pana? No i jak
Tak, bardzo, bardzo cieszę. Naprawdę.
zapatruje się pan na tą rywalizację w play-offach?
No, będziemy, we will try to do our best, we'll go game by game, prepare, I will prepare my team, for maximum, so we're looking positive forward, for sure. Nie, dziękuję.
Dziękuję, coach.
Dziękuję bardzo. Powodzenia wam też.
Rozpoczynamy drugą część konferencji prasowej. Przypomnę, że dziś w meczu ostatniej kolejki Orlen Basket Ligi Trefl Sopot pokonał Energę Icon Sea Czarnych Słupsk 89-65 i z nami są przedstawiciele gospodarzy, trener Żan Tabak i zawodnik Darius Moten. Coach, we'd like to hear your opinion after the game, please.
We show up to play. It's a very unpleasant for me as a coach when you need to wait to start a game to see are we coming to play or not, because it's a clear that we have a really regular season. It's a clear that we show that we can beat anybody, but also we show that we can lose against anybody.
Więc to nie jest najprzyjemniejsze dla trenera, że czasami trzeba poczekać na rozpoczęcie meczu, żeby zobaczyć, jak my dzisiaj się zaprezentujemy. Czy będziemy walczyć, czy będzie trudniej. Bo trzeba przyznać, że my mamy naprawdę nieregularny ten sezon, nie możemy ustabilizować formy. Pokazaliśmy, że możemy wygrać z każdym, ale też pokazaliśmy, że z każdym możemy przegrać.
I'm hoping for the start of the playoff, we can use this fresh positive experience from this game, which way we're supposed to play, and which way especially defensively we're supposed to treat on point.
Mam naprawdę nadzieję, że wykorzystamy ten pozytywny przykład z dzisiejszego meczu w playoffach i będziemy wiedzieć, jak grać i przede wszystkim w jaki sposób grać obronę, jaką obronę pokazywać przeciwnikom. Thank you. Thank you, coach. Darius, would like to hear your opinion also as well. Please.
I feel kind of the same way Coach feels. Like you said, we've proven that we can beat anybody and that we can lose anybody. And whichever version of us shows up is the version that comes on the court. We <clears throat> don't have the ability, as we've shown ourselves time and time again, to flip a switch and just start playing better if we don't start good. So hopefully we can come every game like we came tonight and win a championship.
Don't translate that.
Okej. Cóż, myślę tak samo jak trener. Mam nadzieję, że zaprezentujemy tą lepszą wersję z siebie, bo pokazaliśmy wielokrotnie, że możemy wygrać i przegrać z każdym. I tak naprawdę to zależy tylko od nas. Nie ma takiego magicznego przełącznika, że jak będziemy grać źle, to potem przełączymy i będziemy grać dobrze. Po prostu tak jak zaczniemy mecz, tak będziemy grać i miejmy nadzieję, że będziemy w stanie grać tak dobrze jak dzisiaj, aż do samego końca.
Can I say something?
Yes, please.
We don't have a right to talk about championship the way we play regular season. Okay? We can talk the first game of the quarterfinal. Let's see who we're going to play. Let's see if we can win the first game. This is the only thing that we can talk about. Winning the championship, we have no right the way season we had, talk about it. We didn't show enough level of the quality of the game to talk about championship.
Nie mamy prawa do tego, żeby mówić teraz o mistrzostwie. Nie pokazaliśmy tego przez cały sezon, że gramy na poziomie, który dawałby nam prawo do myślenia o mistrzostwie. Jedyne, o czym możemy mówić i myśleć, to jest pierwszy mecz ćwierćfinałów. Musimy poczekać, z kim będziemy grać, wyjść i spróbować wygrać ten pierwszy mecz. I to jest tyle, co możemy zrobić i na czym się będziemy skupiać. Proszę.
Trenerze, jak się przygotowywać do playoffów, kiedy tak na dobrą sprawę nie zna się jeszcze rywala?
I czy ma pan jakieś typy, jeśli chodzi o to, z kim chciałby pan zacząć play-offy?
You are asking who do I prefer as a, from a
And how you can prepare for the playoffs not knowing who you're going to play?
I'm going to give you different view of this. We are second team in the Poland, okay? I don't like the way we play the season, but we are second. So we're supposed to have some advantage. So according to the new play-in rules, it will be better to be fourth.
Okej, więc to jest tak. Niezależnie od tego, jak graliśmy, a graliśmy słabo w tym sezonie, jesteśmy na drugim miejscu, co oznacza, że powinniśmy mieć jakąś przewagę przed playoffami. Natomiast zgodnie z najnowszymi przepisami dotyczącymi play-inów, tak naprawdę lepiej byłoby zająć trzecie lub czwarte miejsce, bo znalibyśmy już teraz rywala.
So we are second, okay? And we have no advantage because we are second. So we are having 2 days less to prepare for the game for somebody who had the worst season than us.
Tak naprawdę mamy 2 dni mniej na przygotowanie do meczów od zespołu, które zajęły gorsze miejsce. A od siebie dodam tylko, że mistrz, znaczy Anwil, który zajął pierwsze miejsce, ma jeszcze gorzej, bo oni się dowiedzą dopiero 12.
I believe even less. So we have the first team dominate the whole season, they have less time to prepare. So this is doesn't make not logical sense. That's the first thing. Second thing, both teams, I think so. We got in the theory the worst pair. Why the worst pair? Because both these teams, they build a roster to play in Europe. So we are dealing with the two teams that build the roster to play in the Europe.
Myślę, że trafiliśmy najgorzej, przynajmniej na papierze, bo będziemy grać z dwoma zespołami, z jednym z dwóch zespołów, które budowały składy w tym sezonie na granie w Europie.
This means that they might not be functioning good, as we also don't function good, okay? But they have a strength in the roster to turn up at any moment.
A może oni nie pokazywali przez cały sezon tego, natomiast na pewno mają na tyle silne, na tyle głębokie składy pełne talentu, że mają zdolność dzięki temu do tego, żeby po prostu zmienić swoją grę i wygrać samym poziomem talentu i ilością zawodników.
Go ahead.
To jaki jest plan na te dni, kiedy nic nie wiadomo, co zamierza pan z zespołem robić?
Plan is a dinner, beer, okay? Hoping to get 6 hours of the sleep. Tomorrow spend the day with my family, and then we start from there. Honestly, I didn't think about plan.
Plan jest taki, żeby odpocząć, spędzić trochę czasu jutro z rodziną i od następnego dnia zacząć po prostu pracować. Tak jak będziemy.
Always, when we have a long week, we are never spending whole week preparing for opponent's team. We are always spending first 2 days working on our own game, on our own mistakes from the last game.
Zawsze, kiedy mamy trochę więcej czasu do następnego meczu, nigdy nie jest tak, że od początku przygotowujemy się pod konkretnego przeciwnika. Although it's very popular in Poland. Po prostu pracujemy, pierwsze dni pracujemy nad sobą, nad swoimi słabościami, nad korektą tego, co zrobiliśmy źle w ostatnim meczu.
That's it.
Thank you.